Dzień dobry, nazywam się Ewa Ciszewska, jestem adiunktem w Instytucie Kultury Współczesnej Uniwersytetu Łódzkiego, a dokładnie w Katedrze Filmu i Mediów Audiowizualnych. Chciałabym dzisiaj Państwu opowiedzieć kilka słów o turystyce filmowej w Łodzi. Jest to pytanie bardzo aktualne, ponieważ wszyscy zastanawiamy się, na ile marka Łodzi Filmowej jest żywa i na ile może zostać wykorzystana w przedsięwzięciach turystycznych, przedsięwzięciach komercyjnych. W mojej wypowiedzi chciałabym zastanowić się, jaki jest potencjał marki Łodzi Filmowej jako produktu turystycznego, w jaki sposób Łódź Filmowa jest turystycznie wykorzystywana i jakie są perspektywy myślenia o Łodzi Filmowej jako produkcie turystycznym. Turystyka filmowa w Łodzi ma miejsce, rozwija się. Jest to zagadnienie, które pojawiło się bardzo intensywnie około roku 2010. Wtedy to ukazały się dwie istotne publikacje. Chciałabym je Państwu tutaj krótko zaprezentować. Przewodnik po filmowej Łodzi. Jest to popularyzatorski przewodnik dedykowany lokalizacjom filmowym, czyli pokazaniu filmowych ulic, zaułków, kamienic, miejsc w Łodzi, które grały w polskich filmach, przede wszystkim w polskich filmach, oraz takim zbiorem podstawowych informacji o instytucjach filmowych, które się w Łodzi mieściły. Ta publikacja została wydana w 2010 roku przez Centrum Inicjatyw na Rzecz Rozwoju Regio, a jej autorami byli Maciej Kronenberg, Marta Wawrzyniak i Aleksandra Jonas. W tym samym roku ukazał się inny przewodnik o Łodzi filmowej, Spacerownik Łódź Filmowa. Wydawnictwo Biblioteki Gazety Wyborczej. Autorami tej publikacji byli Joanna Podolska i Jakub Wiewiórski. I tutaj także zaproponowano spacery po wybranych dzielnicach, po wybranych rejonach Łodzi, szlakiem lokalizacji filmowych, szlakiem budynków kinowych, miejsc związanych z kinematografią. Dzisiaj w 2010 roku, 2020 roku, a więc 10 lat po wydaniu tych publikacji, warto ponownie zadać sobie pytanie, czy turystyka filmowa w Łodzi się rozwija, jak ona dzisiaj wygląda.
Chciałabym Państwu pokazać kilka ilustracji, którymi posłużę się w swojej narracji dotyczącej turystyki filmowej Łodzi. Dwie główne tożsamości miasta, naszego miasta, czyli Łodzi, to przemysł tekstylny i kinematografia. To są takie dwa korzenie tożsamościowe, na których opiera się dzisiaj turystyka w Łodzi. Te korzenie zostały bardzo dobrze zdefiniowane w różnorakich dokumentach dotyczących tożsamości miasta, rozwoju miasta, jego perspektyw na przyszłość. Niewątpliwie to przemysł tekstylny jest tym pierwszym obliczem Łodzi i tym obliczem najbardziej rozpoznawalnym w Polsce i za granicą. Do tego oblicza odwołuje się sporo inicjatyw komercyjnych w Łodzi, wszelkiego rodzaju lokale, w których nazwach odnajdziemy przędzalnie, fabryki, tkalnie, nazewnictwo związane z fabrykami, z przemysłem tekstylnym. Do tego nazewnictwa odwołują się także podmioty tworzące różnego rodzaju lofty, biura, centra handlowe, podmioty komercyjne. Mamy więc Cotton House, lofty u Scheiblera, czyli u jednego z łódzkich fabrykantów, manufakturę czy tkalnię obrazów. Z pewnością Państwo w najbliższym otoczeniu są w stanie przywołać nazwę kawiarni czy nazwę restauracji, która do przemysłu tekstylnego się odnosi. Podobnie jest w nazewnictwie ulic łódzkich. Jeśli zastanowimy się, czy mamy jakieś ulice dedykowane przemysłowi tekstylnemu, od razu przyjdą nam na myśl tak ważne arterie miasta jak Aleja Włókniarzy, ulica Przędzalniana, ulica Niciarniana. Czyli mamy właśnie takie nazwy, które ten przemysł tekstylny przywołują, upamiętniają. Czasami te nazwy są dosyć ukryte, to znaczy nie zawsze jesteśmy w stanie dojść do tego, że nazwa ta związana jest z przemysłem tekstylnym, jak nazwa ulicy Czerwonej, która pochodzi od barwnika, który wykorzystywano w pobliskiej fabryce i gdy ten farbnik był w użytku, ulicą płynęły czerwone strugi, stąd nazwa ulicy Czerwona.
Czy mamy ulice poświęcone kinematografii? Jest ich zdecydowanie mniej i są to ulice, które nie odnoszą do zawodów filmowych czy do przedsiębiorstw filmowych, ale raczej do autorów filmowych związanych z kinematografią. I tak w nowym centrum Łodzi mamy ulicę Jerzego Wojciecha Hasa czy Krzysztofa Kieślowskiego, więc te nazwiska z kinematografią się pojawiają, ale jest ich zdecydowanie mniej niż nazw Łodzi związanych z przemysłem tekstylnym. Jednak kinematografia pojawia się w Łodzi, pojawia się jako punkt odniesienia dla kampanii reklamowych, dla reklam miejsc, które mają zostać następnie wypromowane. I tak w 2015 roku w centrum miasta na Off Piotrkowskiej pojawiły się banery zachęcające do zakupu mieszkań w budowanych apartamentach w centrum Łodzi przy ulicy Wróblewskiego i twarzami wykorzystanymi do reklamy tego przedsięwzięcia byli Pola Negri i Rudolf Valentino. Postacie bardzo nikle związane z Łodzią, postacie, które w Łodzi pojawiły się chwilowo, jak Pola Negri, a Rudolf Valentino jedynie na ekranie. <coughs> Tutaj akurat pojawiają się te dwie postaci, ponieważ stanowili oni parę w życiu prywatnym. I szczególnie do filmowych osiągnięć Łodzi zaczęto nawiązywać w kampaniach reklamowych po sukcesie oscarowym Idy. Wtedy też w przestrzeni miejskiej i przestrzeni internetu pojawiły się infografiki, banery <clears throat> nawiązujące właśnie do tego sukcesu. Tutaj jedna z nich, Kinomani z Łodzi pozdrawiają Amerykańską Akademię Filmową. <clears throat> Przepraszam. Jakie są podstawy do myślenia o Łodzi jako mieście filmu i kreowaniu turystycznej marki Łodzi Filmowej? Otóż są bardzo silne. Te przesłanki wynikają przede wszystkim z centralizacji przemysłu filmowego w Polsce po wojnie, właśnie w Łodzi. Łódź nazywana była Hollywood, naszym lokalnym odpowiednikiem Hollywoodu.
czyli miejscem, w którym skoncentrowane były najważniejsze instytucje przemysłu filmowego w Polsce. Działały tutaj Wytwórnia Filmów Fabularnych, Wytwórnia Filmów Oświatowych, Studio Małych Form Filmowych Semafor, ale także studia opracowujące dubbing, napisy, wytwórnia tworząca kopie filmowe, a także największa w Polsce fabryka produkująca projektory filmowe, Łódzkie Zakłady Kinematograficzne Prexer. Jak dzisiaj nawiązujemy do tych tradycji filmowych? W przestrzeni Łodzi znajdują się dwa ważne produkty turystyczne, które do filmu nawiązują. Jest to Łódzka Aleja Gwiazd oraz Szlak Łodzi Bajkowej, o którym opowiem za chwilę. Łódzka Aleja Gwiazd to są gwiazdy na ulicy Piotrkowskiej na wysokości Grand Hotelu, czyli takiego hotelu, który też jest bardzo mocno związany z kinematografią. To było miejsce, w którym nocowali aktorzy, twórcy filmowi, którzy przyjeżdżali do Łodzi z Warszawy. To przywiązanie do Grand Hotelu było na tyle silne, że wielu z nich posiadało własne pokoje na stałe do siebie przypisane. Do momentu, gdy działał Grand Hotel, niektóre właśnie z pokoi posiadały tabliczki z nazwiskami osób, które zwykły w nich nocować. Mamy także szlak Łodzi Bajkowej, który składa się z kilkudziesięciu niewielkich pomników odwołujących się do postaci stworzonych w studiu małych form filmowych Semafor w Łodzi. Przykładowe postacie z tego szlaku to Miś Uszatek na ulicy Piotrkowskiej, przy adresie Piotrkowska 87, niegdyś mieściło się tam Centrum Informacji Turystycznej. Ono się już przeniosło, Miś Uszatek pozostał. Filemon i Bonifacy przed wejściem do Muzeum Kinematografii. Bohater Zaczarowanego Ołówka przed Łódzkim Domem Kultury. Maurycy i Hawranek przed Łódzkim Zoo. Z innych postaci można by wspomnieć pingwina Pikpoka przed akwaparkiem Fala na Zdrowiu. Szlak Łodzi Bajkowej i <clears throat> Łódzka Aleja Gwiazd to przedsięwzięcia firmowane przez miasto i przedsięwzięcia, w których wykreowaniu miasto aktywnie uczestniczyło i wciąż uczestniczy. Należy wspomnieć, że szlak Łodzi Bajkowej wciąż jest uzupełniany o nowe postacie. Kilka lat temu przed Galerią Łódzką pojawił się na przykład Ferdynand, pies Ferdynand.
Natomiast także podmioty komercyjne odwołują się do tradycji filmowych Łodzi. I tu przede wszystkim warto wspomnieć dwa obiekty hotelowe, Stare Kino Cinema Residence oraz DoubleTree by Hilton mieszczący się na Łąkowej 29. I w przypadku właśnie tych hoteli to adresy mają bardzo duże znaczenie. Piotrkowska 120, czyli miejsce, w którym działało pierwsze w Królestwie Polskim stałe kino utworzone przez braci Krzemińskich. Łąkowa 29, miejsce, w którym funkcjonowała wytwórnia filmów fabularnych. Stare kino Cinema Residence odwołuje się do pamięci o działalności braci Krzemińskich poprzez utworzenie sali projekcyjnej właśnie imienia Krzemińskich, ale także do tradycji i wiedzy o filmach realizowanych w Łodzi, ponieważ 22 pokoje, które zostały utworzone do 2013 roku, zaaranżowane było w odwołaniu do filmów realizowanych w Łodzi, takich jak Ziemia obiecana, Seksmisja, serial Daleko od szosy. Co ciekawe jednak, kiedy przebudowywano hotel w 2014 roku, zdecydowano się nie kontynuować tworzenia wystrojów nawiązujących do łódzkich filmów, ale zdecydowano się na utworzenie kolejnych 20 pokoi hollywoodzkich. Pokoi, które nawiązywały w swoim wystroju do takich znanych hollywoodzkich produkcji jak Śniadanie u Tiffany'ego czy Deszczowa piosenka. Jakie były przyczyny tej decyzji? Otóż w rozmowie ze mną menedżerka hotelu przyznała, że o ile turyści z Polski najczęściej doceniali kunszt i pieczołowitość w aranżacji filmowych pokoi, to dla turystów z zagranicy nawiązania do łódzkich filmów były zupełnie nieczytelne. Nie wiedzieli oni, do jakich filmów nawiązują tapety na ścianie, plakaty, krzesła, stoły czy inne materiały wyposażenia wnętrz. Dla nich te pokoje czasami były zbyt ubogie, <laughs> szczególnie jeśli nawiązywały do filmów, w których akcja toczy się w PRL-u. Uważali, że takie wyposażenie obniża standard hotelu, podczas gdy intencją było właśnie wierność realiom związanym z daną produkcją.
Z tego względu, aby jednak zaspokoić oczekiwania turystów zagranicznych, którzy są głównymi odbiorcami usługi tego hotelu, zdecydowano się, że kolejne pokoje będą już prezentowały odwołania do filmów, które są bardziej znane międzynarodowej publiczności. Innym hotelem, już przeze mnie wspomnianym, który także przypomina filmowe tradycje Łodzi, jest DoubleTree by Hilton, Łąkowa 29. Na fasadzie przy odpowiednim ustawieniu dojrzymy kadr z zakazanych piosenek. Także we wnętrzu hotelu odnajdziemy fotosy filmowe i bardzo ciekawy akcent na basenie, który znajduje się na najwyższym piętrze hotelu. Odnajdziemy bardzo duży kadr z filmu Dwaj ludzie z szafą. Właśnie w tym momencie, kiedy owi dwaj ludzie wchodzą z szafą do wody i tutaj ta woda basenowa bardzo ładnie odbija wodę z filmu Polańskiego. Mamy więc dwa hotele filmowe. Mamy także kina, które do filmowej Łodzi się odnoszą, które odnoszą się do łódzkich kin. Tutaj pięknym przykładem jest Helios w Centrum Handlowym Sukcesja. To centrum zostało ostatnio zamknięte, natomiast kino wznowiło swoją działalność. Każda z sal dedykowana jest innemu łódzkiemu kinu, które niegdyś w Łodzi działało. Nawet neony, które znajdują się nad wejściem do kin, odwzorowują neony, które niegdyś nad tymi łódzkimi kinami się znajdowały. Warto wspomnieć, że ta strategia Heliosa powtarzana jest w jego innych placówkach, między innymi w Gdyni, między innymi w Gorzowie Wielkopolskim. Tam także poszczególne sale kinowe nazwane są nazwami niegdyś działających w mieście kin. Reprodukowane są w środku zdjęcia przedstawiające wnętrze i zewnętrzne tych nieistniejących już dzisiaj obiektów. Co można powiedzieć więcej i jak można podsumować ten krótki przegląd działań wokół działań turystycznych w Łodzi, które odwołują się do filmowych tradycji naszego miasta.
Zauważmy, że dwa główne produkty turystyczne, czyli Szlak Łodzi Bajkowej oraz Aleja Gwiazd, to są takie produkty, które powtarzają schemat mówienia o danym filmowym mieście jako mieście sukcesu, mieście, które kreuje gwiazdy filmowe. Co ciekawe jednak tutaj w naszym łódzkiej odsłonie to są nie tylko aktorzy i aktorki, ale tymi gwiazdami filmowymi są także operatorzy, animatorzy, krytycy filmowi, założyciele instytucji filmowych z Łodzi. Po drugie, do tradycji filmowych miasta znajdziemy odwołanie w licznych przedsięwzięciach komercyjnych, w nazewnictwie lokali, przedsiębiorstw, firm, hoteli. Natomiast badania, które zostały przeprowadzone wśród turystów odwiedzających Łódź, a także wśród przewodników miejskich, pokazują, że oprócz tych dwóch produktów turystycznych turyści nie szukają innych filmowych znaków miasta, z tego głównie powodu, że posiadają nikłą wiedzę albo niewiele informacji jest im prezentowanych dotyczących znanych marek związanych z Łodzią. Marek, mam tutaj na myśli zarówno nazwiska, wyraziste postacie, jak i marki, czyli nazwy instytucji czy nazwy podmiotów filmowych, które w Łodzi działały. Wydaje się więc, że utworzenie i podtrzymywanie marki Łodzi Filmowej jako produktu turystycznego wymaga ciągłej pracy edukacyjnej, która zarówno mieszkańcom i lokalnym przewodnikom i osobom związanym z turystyką będzie o tych tradycjach przypominała, jak i takiej akcji edukacyjnej, która mogłaby dotrzeć do zarówno mieszkańców Polski, jak i mieszkańców zagranicy, która by owe filmowe walory miasta przypominała. Jeśli chcieliby Państwo poczytać i obejrzeć więcej ilustracji dotyczących związanych z turystyką filmową w Łodzi, zachęcam do lektury artykułów, które temu zagadnieniu poświęciłam. W tym miejscu bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia na festiwalu Kamera Akcja.